Odwołują pana, panie majorze. To ja chciałem... No bo tyle razem służyliśmy jeszcze w Syrii i... Zawsze pan był w porządku. Twardy z pana skurwysyn, panie majorze. Ale do mnie nigdy nie strzelali i do Maxa też nie. On tam teraz leży, gnojek w trumnie. A chciał dzieciakom kupić psa husky. Teraz jego kobieta to już na pewno im nie kupi. Pan myśli, że ja jestem tchórz, bo nie poszedłem z wami do wioski, bo nie potrafię strzelać i... I nie jestem taki wariat jak Cichy. Pan myśli, że ja jestem tchórz, bo nie potrafię bronić tych, którzy sami się nie potrafią bronić. Bo po to tu kurwa jesteście, żeby bronić innych. A może ja właśnie jestem ci inni, co chcą przeżyć, co chcą zarobić, co chcą żyć. Tak patrzyłem na tę trumnę i... i nienawidziłem pana. I nagle zrozumiałem, że może oni dali się zabić, żebym ja dalej mógł interesy na boku robić.